Moi drodzy, jest godzina prawie dwudziesta pierwsza. My nadal jesteśmy w ogrodzie. I tak sobie pomyślałem, że zrobię takie spontaniczne nagranie z refleksji, które z czegoś, co gdzieś wewnętrznie przeżywam. To jest jakaś radość z tego, że mogę być w tym miejscu i używać i być w zgodzie, ze współodczuwaniu z przyrodą. Na przykład przychodzę sobie tutaj bardzo często do groszku i faktycznie tak jak Małgosia powiedziała na, w którymś filmie, że <laughs> groszku nie ma, ponieważ ja go naprawdę uwielbiam. I co chwilę tutaj przychodzę i zjadam sobie takie jeszcze nie do końca e, może dojrzałe groszki. Są po prostu przepyszne. Wiecie, co mnie najbardziej zachwyca? Zachwyca mnie najbardziej naturalność, czyli to, co jest naturalne. Tu przy ogrodzeniach, bo mamy te ogrodzenia takie betonowe, zostawiamy, czyli nie wykaszamy większości roślin. I w większości te rośliny są jadalne. Z tego robimy herbatki. To jest przytulia taka naturalna. Tu jest przytulia czepna. Słuchajcie, świetne te herbaty są. Naprawdę można poczuć ich działanie wręcz natychmiast. Sam ogród i warzywnik w tym roku mnie zachwyca. W ogóle wszystko mnie tu zachwyca. Zachwyca mnie to, że my tak, tak naprawdę może w pięćdziesięciu procentach coś tam robimy w tym ogrodzie, żeby on wyglądał, ponieważ wynajmujemy ten dom, więc musimy, musimy jakoś zadbać o to, żeby to jakoś estetycznie wyglądało, ale to naprawdę robimy w bardzo minimalnym procencie. Naszym pragnieniem byłoby, żeby mieć taki ogród, w którym nie trzeba by było wiele robić, wykosić tylko trawę, ścieżki jakieś i resztę pozostawić. No ale jest jak jest i naprawdę z tego się też również cieszymy. Tutaj mamy ten <laughs> wał, który robimy już od, już drugi rok. I powiem Wam szczerze, że tak, no plan jest taki, żeby ten wał okryć agrowłókniną i już częściowo tutaj okryłem go. Natomiast tak mi szkoda tych roślin. Tak mi szkoda tych roślin okrywać i wykaszać. To jest na przykład taka roślina, absolutnie nie pamiętam nazwy tej rośliny, ona ma takie, to jest taki chwast, wszędzie to rośnie. E, ma takie igiełki tutaj.
A jak się go, jak się ją rozerwie czy przetnie, to wychodzi takie mleczko. I słuchajcie, ta roślina, gdybyście zjedli bardzo dużo tej rośliny, to ona uspokaja. Ma takie działanie, że człowiek jest taki zrelaksowany. I to jest naprawdę wspaniałe, że tych roślin w takim miejscu jest bardzo, bardzo dużo. Kiedyś miałem też dom. Kiedyś miałem też dom we Wrocławiu i też wszystko robiłem pod centymetr, tak? Czyli trawa musiała być wykoszona, wszystko musiało być, wszystkie chwasty tak zwane musiały zniknąć. No i tak, tak żyłem. Ja myślę, że <laughs> a jeszcze wcześniej, a jeszcze wcześniej mieszkałem na wsi jako młody chłopak, e, zaraz po ślubie. Mieszkałem na wsi e, kilka lat i słuchajcie, kompletnie, kompletnie nie czułem tego miejsca. Kompletnie nie wiedziałem, co z tym wszystkim robić. Nie wiem, jak to się dzieje. Ta świadomość jednak się zmienia i, i doświadczenie, i to wszystko. Ech, no ale tak jest. Dzisiaj, gdy sobie myślę, że gdybym teraz był tam w Świętokrzyskim, na tej wsi, to ja bym wiedział, co z tym zrobić. Ale dzisiaj tak myślę. Ale wtedy tak nie myślałem. Moja refleksja jest skierowana do Was pod tym kątem, żebyście naprawdę poczuli może tę naturę. Naprawdę to jest coś cudownego. Coś cudownego, że można żyć w zgodzie z naturą, że można patrzeć na te piękne rośliny, które rosną. Zobaczcie, to jest sektor trzeci, który nie wykaszamy. Zresztą był o tym sektorze film. I, i to jest coś naprawdę cudownego. Jeżeli nawet nie mamy ogrodu, bo przecież <laughs> wiele osób nie ma e, ogrodów, ale jeżeli macie doniczki, to kurczę, sadźcie do tych doniczek własne zioła, własne jedzenie. Sadźcie tam i patrzcie, jak to rośnie. To jest naprawdę coś wspaniałego. To jest coś wspaniałego zjeść sobie małego pomidorka własnego, czy małą papryczkę i ona ma naprawdę o wiele więcej wartości odżywczych niż kilogram innych pomidorów z supermarketu. Także chciałem wam wiele więcej powiedzieć, ale już mi wszystko wyleciało z głowy. Nie jestem dobrym mówcą. Natomiast to taka moja refleksja. Moja refleksja, miłość do tego miejsca, absolutnie do tego miejsca, zachwyt tego, co widzę. Zachwycam się tym naprawdę.
To wszystko tak pięknie rośnie. To jest chyba najładniejszy okres. <laughs> Chociaż będą ładniejsze, bo później to będzie wszystko duże i też będzie pięknie rosło. Kochani, zachęcam Was do zrobienia czegokolwiek w sensie sadzenia i uprawiania własnych warzyw czy ziół. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej, świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay, world is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.